Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych byków na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla Was przygotowałam talię The Light Seers Tarot. Zobaczymy zaraz, co pokażę na marzec. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by Wasze wyższe ja Was prowadziły, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Kochani, pod filmem w opisie znajdziecie link do mojej strony internetowej, znajdziecie również wiele innych pomocnych linków. Zajrzyjcie, zapraszam. Ok, no dobra, zobaczmy. Dla byków. Co dla byków na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Byki, marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Byki, marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ok. Główna energia, Królowa Buław. Piątka mieczy w przeszłości, a w przyszłości sąd ostateczny. Co będzie Wam pomagać? Karta Sprawiedliwości. Co może przeszkadzać? dziesięć kielichów. I rezultat albo rada osiem denarów. Ok. Z przełożenia szóstka mieczy. Kochani, przede wszystkim y, Królowa Buław jako główna energia y, tego miesiąca mówi, że y, w tym, w tym miesiącu będziecie aktywne. Będzie Wam się chciało chcieć, jak ja to <laughs> mówię. Też wiele spraw możecie w tym miesiącu, <clears throat> przepraszam bardzo, pchnąć po prostu do przodu i też bym powiedziała zarażać innych swoją taką właśnie spontanicznością, aktywnością, radością życia. Też możecie być ogólnie w takim dużym ruchu, nawet w rozjazdach, bo Królowa Buław też często pokazuje mi, pomimo tego, że zazwyczaj rycerz pokazuje i król takie większe podróże, ale królowa też jest po prostu jest aktywna, ona się potrafi w różne strony udawać i realizować swoje marzenia, realizować swoje cele.
To, czego jej potrzeba, to realizuje. I też ta aktywność, ona też wynika z takiego mądrego zrozumienia różnych rzeczy, bo jej nie brakuje pomysłowości, jej nie brakuje kreatywności, więc u Was też tak będzie. Oczywiście też Królowa Buław dla niektórych byków, podkreślam, dla niektórych, bo to jest czytanie ogólne, może oznaczać ważną dla Was w tym miesiącu osobę, którą jest taka właśnie Królowa Buław. Królowa Buław najczęściej pokazuje osoby z trygonu ognistego, baran, lew, strzelec, prawda? Ale to y, tak dodatkowo mówię, bo jest to czytanie ogólne, więc bardziej mówię tutaj o energiach, które się pokazują. Więc siły Wam, y, drogie byki, nie zabraknie. Y, Widać, że w poprzednich, w, w ostatnim czasie mogły Was trapić różnego rodzaju takie zagwozdki, jakieś konflikty, konflikty wewnętrzne, może konflikty z innymi osobami, ale tu widać, że, nie przez, że, że po prostu się tego nie przestraszyłyście i szukacie rozwiązania. Tutaj też mamy szóstkę mieczy z przełożenia, więc tutaj widać, że ten czas takiego najgorszego, jakiegoś takiego zamieszania już macie za sobą i już w marcu właśnie będziecie odchodzić na te spokojniejsze wody życia, znajdziecie rozwiązania. Może też tutaj szóstka mieczy też bardzo często podkreśla to działanie takie, jeśli chodzi o, o wyjazdy i tak dalej, czasami przeprowadzki, zmiany różnego rodzaju, ale te zmiany są po to, żeby właśnie uniknąć jakiegoś niebezpieczeństwa, żeby, żeby, żeby po prostu Wam się żyło lepiej. Więc to wszystko też musi się po prostu zadziać. Biorąc pod uwagę tutaj kartę przyszłości, czyli kartę sądu ostatecznego, to jest bardzo, bardzo dobra energia, drogie byki. To jest czas, w którym wiele rzeczy zostanie przez Was zrozumiane. Ja tu mówię, że spadają klepki z oczu, prawda? Jest to też czas na duchowe przebudzenie i takie połączenie też z energią serca. Tutaj jak widać, ona z tego serca, prawda, tak jakby ten duch unosi się aż do góry. Czyli jest takie, taka wzniosłość wewnątrz człowieka, takie podniesienie. I to zazwyczaj właśnie dzieje się w momencie, gdy uświadamiamy sobie, gdy, nasze, gdy nasza świadomość właśnie tak pikuje do góry. Więc tu i samorealizacja, i zrozumienie pewnych rzeczy, ale też uzdrowienie, oczyszczenie. To też jest energia właśnie dla osób, które miały jakieś trudne sprawy albo chorowały i tak dalej. To też jest szansa właśnie na, na powrót do zdrowia. To też jest szansa na powrót do swoich wcześniejszych planów, które na przykład z jakichś powodów zostały zablokowane, a tutaj to odblokowanie następuje. Więc bardzo dobrze się to pokazuje. Ważne jest, żeby tutaj nie tracić takiej pogody ducha. Ważne, żeby być otwartym i odważnym, bo królowa buław też jest odważna. To też jest ważna tutaj rzecz. Co robić? Jest karta sprawiedliwości, czyli po, y, skupiać się na podejmowaniu decyzji. To jest y, y, chyba taka najbardziej istotna sprawa, jeśli chodzi o kartę sprawiedliwości. Znaczy w, te, w tym momencie mi się wydaje, że jest najbardziej istotna. I te decyzje muszą być oparte na, na waszej takiej prawdzie serca. To nie mogą być takie rzeczy, gdzie się czegoś, gdy, że po prostu łudzimy się, że coś się uda. Nie, tutaj, się, tutaj są rzeczy oparte na faktach, prawda? Tutaj musi być takie mądre, bezstronne podjęcie decyzji, takie podjęcie może i, może, może i oceny jakiejś, prawda? Może ocenienie siebie, ocenienie kogoś, może to być też ocena jakiejś, jakiejś współpracy z kimś też, prawda? Ale tu ważną rzeczą też jest to, żeby dawać sobie taką właśnie, oddawać sobie sprawiedliwość, czyli pozwolić sobie na coś, otworzyć się na to i też działać, jeśli będą jakieś sprawy zawodowe i tak dalej, czy oczywiście też w każdych innych sprawach. Ważne jest, żeby działać w sposób zgodny z prawem. Tutaj mówię nie tylko o takim prawie panującym w danym kraju, tylko też o takim prawie ludzkim, prawda? Że wiecie, no nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, prawda? To też jest tutaj dosyć istotne. Okej, no dobrze. To też jest tutaj taka karta, która mówi o tym, że łatwiej będzie wam karmę przepracowywać, bo ta karta na tej pozycji o tym też zawsze mi mówi. Teraz, co może wam przeszkadzać? I tutaj mamy dziesiątkę kielichów. W pozytywie bardzo fajna karta wspólnoty i takiego um, takich poczucia bycia wśród takich bratnich dusz, ale jednak tu jako to, co może wam przeszkadzać, w karcie dziesiątki kielichów mogą pokazywać jakieś, jakieś właśnie jeszcze jakieś spory, jeszcze jakieś nieporozumienia. Mogą się pojawiać też w relacjach uczuciowych jakieś pewne takie no, kłopoty, powiedzmy, jakieś, jakiś brak, brak właśnie takiego porozumienia może nastąpić. I różnego rodzaju też zwłoki, prawda, że różnego rodzaju też opóźnienia mogą się pojawiać. Więc tutaj bardzo trzeba uważać też, żeby nie przyczyniać się do tego typu działań, prawda? Więc tutaj Uważajcie na ludzi, znaczy uważajcie, mówię w tym sensie, że na przykład zawodowo, nie, żeby nie pogarszać jakichś sytuacji, ale też trzeba uważać na inne osoby, które mogą być nie do końca szczere, prawda? Bo no, każdy gdzieś tam w swoją stronę ciągnie, bardzo często tak jest, więc tutaj na to po prostu uważajcie, że może się okazać też, że niektóre osoby, które uważaliście za właśnie taką wspólnotę, za przyjaciół i tak dalej, mogą różnie się zachowywać albo mogą w niepewny sposób się zachowywać, że nie do końca będziecie wiedzieć, co jest grane. W momencie, gdy będziecie na, na całą sytuację patrzeć właśnie z takiej perspektywy prawdy serca, to idealnie wam się pokaże, co jest co, bo tutaj, tutaj spadają klapki z oczu, więc idealnie wam się pokaże, czy, ten, czy ta osoba, z którą współpracujecie, jest godna zaufania, czy warto z nią w ogóle kontynuować i tak dalej. Więc tu yy, myślę, że to będzie dobry czas dla was, yy, właśnie ze względu na to, że yy, będziecie robić taki porządek dookoła siebie. Bardzo tak konkretnie będziecie patrzeć na, na to, co się dzieje. I myślę, że jakaś taka eliminacja, właśnie taka poprzez ocenę osób, które ci szkodzą, zwłaszcza jeśli były jakieś oszczerstwa na przykład, bo w piątce też mogły być jakieś oszczerstwa, czy jakieś ploteczki, czy coś tam, więc tu te osoby gdzieś tam mogą same się tak jakby wyłożyć i będzie wiadomo, co jest co. W rezultacie jest tutaj powrót do normalnego tak jakby trybu życia po jakichś właśnie wcześniejszych wydarzeniach, po jakichś trudnościach, kłopotach czy konfliktach. Tutaj w ósemce denarów wchodzimy w taki naturalny tryb działania, naturalną rutynę codzienną, czyli najczęściej jest to praca, dom, praca, dom, prawda? Ale też jest to karta, która mówi, że będziemy, że, że będziecie po prostu brać się za kolejne wyzwania po to, żeby być coraz lepszym, coraz lepszym, prawda? Jest to karta takiej też samorealizacji i ym, takiego świadomego podejścia do działania, prawda? Y, I do y, realizacji swoich planów. Więc y, tu zawodowo y, bardzo dobrze to wygląda. Jeśli chodzi o takie codzienne, jak to się mówi, wzięcie się w garść, bo królowa buław taka jest, to też tu jak najbardziej sobie poradzicie. Myślę, że w ogóle ten czas, ten, ten właśnie marzec może być, może być dla Was takim przełomem, ale głównie dla tych byków, które właśnie nie będą się bać, które będą odważnie wskazywać na swoje prawa. No i też obowiązki, prawda? Ale, ale głównie prawa.
I yy, będą podążać tą drogą. Nie będą się oglądać za osobami, które są nie w porządku albo co gdzieś tam na boku kombinują czy yy, plotkują. Tu z takimi osobami nie przebywajcie, a wtedy uda Wam się właśnie uniknąć jakichkolwiek niebezpieczeństw i yy, ruszycie do przodu. Bardzo, bardzo dobry yy, miesiąc się tutaj dla Was pokazuje. Myślę też, że karta umiarkowania, przepraszam, karta Sądu Ostatecznego, która pokazuje się w przyszłości, może też pokazywać dla wielu osób, tutaj mówię do osób, które świadomie rozwijają się, rozwijają się tak całościowo, ale też i duchowo, to może być bardzo dobry czas, bo tutaj opadają właśnie te łuski z oczu i zaczynamy widzieć prawdę taką, jaka jest. To jest też takie właśnie uwznioślenie ducha, to jest taka samorealizacja też związana właśnie z duchowością, z naszym takim pójściem do góry, prawda? Z głębszym zrozumieniem, z patrzeniem z, z wyższej perspektywy, z odkrywaniem tajemnic, kim jestem, prawda? I tak dalej. Więc takie przebudzenie się do wyższej świadomości. I tu na, no, po, musiałam to powiedzieć, bo wiem, że słucha mnie też wiele osób, które świadomie ze sobą pracują i też dla nich takie wskazówki zawsze chcę przekazywać. A teraz jeszcze na koniec, kochani, zobaczymy, co od Louise Hay macie z kart Potęgi Myśli. Co od Louise Hay dla byków. Zachowuję równowagę między moją męskością a kobiecością. Męska i kobieca część mnie pozostają w idealnej równowadze i harmonii. Yy, odczuwam spokój i wszystko przebiega tak, jak powinno. Piękna energia. Tu mamy słońce i księżyc. Równowaga słońca i księżyca, siły aktywnej i y, przyjmującej, prawda? Więc y, otwierajcie się na tą równowagę. Karty od Louise Hay, które wyciągam w tym miesiącu, one są takim dodatkowym mottem na dany miesiąc, ale też są taką energią do przemyślenia w danym miesiącu i yy, zwrócenia uwagi, jak to u mnie jest, prawda? Czy jest u Ciebie ta równowaga między męskością a kobiecością? Może trzeba to przemedytować, może trzeba to y, przemyśleć troszeczkę. Zwróćcie, kochani, u siebie na to uwagę, jak to u Was wygląda, jak to też działa w Waszych związkach, prawda? To też tutaj taka dodatkowa rzecz.
Drogie byki, pozdrawiam Was serdecznie, życzę pięknego marca. Otwierajcie się na, na, na jak najlepsze życie dla siebie. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!